Trzy wpadki w serialu Prison Break, na które prawdopodobnie nie zwróciłeś uwagi. Spójrz na ten fragment, widzisz coś nietypowego? Otóż Michael, odkręcając umywalkę od ściany, kręci niewidzialną śrubką. Daj znać w komentarzu, czy zobaczyłeś ten błąd. Gdy Quinn został wrzucony do studni, rozwalił paletę, która ją zakrywała, co widać w tym momencie. Jednak gdy Quinn zostaje odnaleziony, po prawej stronie ekranu widzimy tą samą paletę w całości. Gdy Stedman obserwuje agenta, który wrzuca do bagażnika torby, tablica rejestracyjna auta zmienia się. Zwróć uwagę na rejestrację w tej scenie. A teraz w tej scenie. Tablice ewidentnie się różnią. Zaobserwuj po więcej ciekawostek i błędów w filmach.